Dzień dobry, ja nazywam się Aleksander Majdański, a to jest kanał Wywołani. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o zdjęciach tak kolorowych jak mój strój. Zdjęciach z projektu Plaża, których autorem jest Mirosław Pieślak. Zdjęcia zostały wykonane nad naszym ukochanym Bałtykiem, nad który każdego lata zjeżdża kilka milionów plażowiczów. Zdjęcia powstały między innymi w Gdańsku czy największym letnim kurorcie, czyli Władysławowie. Z tego co wyczytałem, samo Władysławowo odwiedza co roku około pięciuset tysięcy osób. Projekt Plaża tworzony jest przez Mirka już kilka lat, a ukazuje plażowiczów, ich zachowania, zwyczaje, plażową modę, której się poddają oraz wszystko to, co związane jest z tak zwanym plażowym folklorem, występującym nad polskim morzem. I tak, mamy tu pana z wytatuowanymi plecami, na których widnieje wielki orzeł, miecz, wszystko w barwach biało-czerwonych. Mamy panią, która z wykrywaczem metali przeszukuje gdańską plażę po godzinach plażowania. Mamy pana, który ze swoim łóżkiem do masażu czeka na klientów i masuje ich na władysławowskiej plaży. Wcześne dojście do plaży ze sprzedawcami balonów w strojach superbohaterów. Na innym zdjęciu widzimy ćwiczących mężczyzn, co może nam nasuwać skojarzenie z kalifornijskimi plażami. Tłem projektu jest pojęcie tak zwanego parawaningu. Zjawiska, które wykształciło się w ostatnich latach w nadbałtyckich kurortach. Polega ono na odgradzaniu się plażowiczów od siebie kolorowymi parawanami. Ale o tym nie trzeba chyba nikomu mówić, bo co najmniej raz w życiu każdy z nas był chyba parawaniarzem. Parawaning na taką skalę, jaką występuje w Polsce, znalazł swoje uzasadnienie nawet w ujęciu socjologicznym. Postawiono tezę, iż wynika on z naszej narodowej mentalności, społecznego braku zaufania i wyobcowania, i dlatego odgradzamy się od siebie. Plaże mieniące się tysiącem kolorów bledną z końcem sierpnia każdego roku, kiedy kończą się wakacje, a nadmorskie kurorty pustoszeją. I tak do kolejnego roku. A wy lubicie polskie morze i parawaning? Jeśli interesują Was takie historie jak ta, chciałbym Was bardzo serdecznie poprosić o zasubskrybowanie mojego kanału, a tych historii będzie niedługo jeszcze więcej.